<laughs> Ostatnia doba była na maksa crazy. Podsumuję Wam kilka lekcji, komentarzy, temat tego, co się u nas działo. Może dla Ciebie to będzie wartościowe jako fan Marcina Osmana i wierny widz kanału na YouTubie. Wczoraj cały dzień byliśmy na konferencji tutaj z Andym Harringtonem. No i nasza rola była względnie niewielka, no bo mieliśmy stoisko, nagrywałem razem z Grześkiem dużo wideo dla Was, które będziecie przez kolejne dni mogli oglądać, ale ważne były takie małe rzeczy. Po pierwsze to, że coś się tutaj kluje między mną i Andym Harringtonem jako potencjalnie wspólny projekt, więc stay tuned. Więc to spotkanie było kolejnym elementem budowania z nim relacji pod kątem tajemniczego projektu, którym być może usłyszycie szeroko wkrótce. Miałem wczoraj wystąpienie u Basi Piasek na live Virtual Summit. Też tam było około 300-350 osób na moim wystąpieniu. Bardzo fajna grupa, dużo merytoryki, dużo pytań. Prowadziłem większość tego wystąpienia w formie Q&A, czyli ich pytania, moje odpowiedzi, czyli tak jak lubię najbardziej, że dzięki temu mam pewność, że dopasowuję to, co mówię, do odbiorcy, bo na ich pytania dokładnie odpowiadam. Później byliśmy na kolacji podsumowującej, takiej VIP-owskiej kolacji z głównymi gośćmi, prelegentami i klientami VIP. I było to spotkanie w żywej kuchni. Polecam. Świetne jedzenie, mega alternatywne do tego, co jest dostępne na rynku, więc też byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co jedliśmy. Natomiast mój komentarz jest taki, że wróciłem wczoraj tak umordowany do hotelu, że po prostu wykąpałem się i poszedłem spać. I mogłoby się wydawać, że to jest taka, no to się z kimś spotkasz, tu pogadasz, tu się uśmiechniesz, nagrasz wideo, no taka robota. Natomiast gdybym kogokolwiek was zaprzągł do tej pracy, jaką my tu wykonaliśmy wczoraj, też dzisiaj, zaraz o tym będę mówił, to to są ogromne wysiłki. To nie jest takie jojczenie, o my god, jak jest mi ciężko. Nie. To jest pokazanie też tego, że dobra, ładnie ubrany gość gada do kamery i jest cool, ale to za tym wszystkim jest i logistyka, i dużo rozmów, i network, i otwartość. Wczoraj na przykład byłem mega zmęczony samym gadaniem, że musiałem odpocząć, dać odpocząć mojemu głosowi, więc nie myślałem o tym, żeby wyjść na miasto, tylko żeby wrócić do hotelu i po prostu się zregenerować i wyspać, żeby mieć energię do dzisiaj. Natomiast dzisiaj był główny dzień dla mnie, bo miałem moje ponadgodzinne wystąpienie dla uczestników, którzy byli bardzo fajnie interaktywni i też dałem dużo podstaw marketingu online, ale nie takiej wiedzy początkującej, tylko marketingu skondensowanego tylko w to, co już działa. I też będziecie mogli sobie całe wideo z tego dnia obejrzeć. No i było tak fajne wystąpienie, że później <laughs> większość uczestników wręcz napadła nasze stoisko z książkami, żeby sobie brać pakiety książek, zadawać pytania, robić zdjęcia, bo robienie zdjęcia to jest po pierwsze nowoczesna forma autografu, to jest również materiał, który mnie promuje na mediach moich klientów, fanów, ludzi, którzy sobie ze mną zrobili zdjęcie, ale również im daje dodatkowe punkty do lansu, że znają się z Osmanem i mogą sobie to u siebie opublikować i też to wpływa na to, jak o nich ludzie myślą albo w jaki sposób to podnosi ich marketing, brand czy PR i to jest ta duża wartość, jaką dałem odbiorcom.
Drugą połowę dnia mam opartą na spotkaniach w temacie influence marketing. Będę spotykał się zarówno z agencją, jak i z grupą bardzo wpływowych influencerów z pewnego tajemniczego medium. I tam będziemy gadali o tym, co możemy razem zrobić, jak ja mogę im pomóc, jak oni mogą mi pomóc, więc też bardzo fajny dzień, bardzo mocno perspektywiczny, że jakby dzisiaj mogą się zadziać rzeczy, które całkowicie zmieniają to, w jaki sposób działam w internecie i to, jak wpływam na ludzi albo z kim będę pracował pod kątem poszerzania własnych zasięgów i te macki Osmana będą wchodziły jeszcze głębiej. A na koniec dnia, ciekawostka, jeszcze mam spotkanie na trasie w ogóle z klientem, który kupił u nas książkę, ale zależało mu na tym, żeby mieć autograf na książce, ma być ona prezentem dla jego żony na urodziny, więc też będę musiał do niego zadzwonić, powiedzieć, że hej, będę tam za 2 godziny na Orlenie, na trasie takiej, takiej, on podjedzie i mu podpiszę książkę. Taka ciekawostka a propos małych rzeczy. I równolegle przez cały dzień wczorajszy, dzisiejszy też prowadzę aktywności w internecie, czyli odpisuję na wiadomości na Instagramie, który jest bardzo dużo, najwięcej wszystkich moich miejsc w internecie jest właśnie na Instagramie. Była wczoraj premiera już filmiku z wczoraj rano, już jest filmik wczoraj wieczorem na YouTubie u nas. Odpowiedź na korespondencję, telefony. I tego nie widać, no bo to jest w sumie nudne dla widza, ale tak wygląda typowy, typowy dzień Marcina Osmana na wyjazdach eventowych, gdzie mamy warstwę eventową, warstwę internetową i wokół tego jeszcze relacje, które tworzą się dzięki temu, że jesteśmy dostępni dla naszych tutaj widzów, fanów, klientów. I nie zrobilibyśmy nawet połowy dzisiejszej sprzedaży, gdyby nie moje działanie w internecie. Że nie jestem no-name'em, że ktoś mnie zna, ktoś mnie rozpoznaje, ktoś mnie oglądał wielokrotnie i to spotkanie na żywo przed takim pulsem, dobra, teraz sobie kupię u niego książkę, produkt, konsultację, mentoring, whatever. Więc jeżeli Cię to inspiruje, no to zachęcam do modelowania własnego procesu, który w ten sposób właśnie wygląda. No i całość dla Was również nagraliśmy na tym wideo.